Dzień dobry, witam Was na zajęciach plastycznych dla dzieci z Klubu Osiedlowego Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Dzisiaj chciałabym z Wami zrobić dekupaż na słoiczku. Będzie to świecznik na małą świeczuszkę, tak, lub na jakiś pojemnik, na jakieś cukiereczki, czy, czy coś, czy ciasteczka. Więc, czy przyprawy świąteczne. Więc zrobię, zrobimy go z serwetki. Mamy tutaj serwetkę świąteczną, więc wytniemy z niej wzorki, jakieś elementy świąteczne. Będziemy potrzebować kleju Wikolu. Ja tutaj nie korzystam z gotowych jakby produktów, tylko takich, które mogą zastąpić klej kupowany w sklepie specjalny do dekupażu. Wytnę sobie tutaj na przykład misia. Są malutkie wzorki, mały słoik jest, dlatego e, tak staram się to zrobić z Wami e, z tych małych elementów, ale to niekoniecznie muszą być takie małe elementy. Wszystko zależy od Waszej pomysłowości. Tak, wycięłam już misia. Teraz wytnę sobie tutaj taki wzorek, ten pasek czerwono-zielony.
Tutaj mam jeszcze dzwoneczki do wycięcia, gwiazdki, stroiki tutaj takie świąteczne. Wszystko można sobie poprzyklejać. Zrobić taką kompozycję na szkle. Tak, żeby ominąć tutaj elementy, które mogą mi się jeszcze kiedyś przydać. Tak, wycinamy jak się da. Dokładnie. Możemy wyciąć też takie gwiazdki. Możemy również te gwiazdki wyciąć sobie tutaj z tego tła, na przykład zielone, czy tutaj takie żółte jeszcze jednokolorowe.
Tak możemy ozdobić jeszcze, jeszcze jeden pasek wetnę. Tak na razie zostawię. Więc y, musimy oddzielić teraz y, serwetkę, porozdzielać. Ona się tak składa z dwóch takich płatów serwetkowych. To wszystko musi być teraz pojedyncze. I teraz przystąpimy do malowania naszego słoiczka, dekorowania. Więc możemy zrobić tło do tego, do naszych obrazków, ale więc przemalujemy cały słoik na przykład zieloną farbką, nie za grubo, bo żeby miał przejrzystość, żeby było widać później naszą lampkę, którą tam wstawimy, świeczkę. Możemy to zrobić delikatnie, z rozwodnioną farbą. Możemy zrobić grubiej, zależy jaki efekt będzie. Będziemy chcieli. Jak tu używam grubych, szerokich pędzli płaskich, ponieważ szybciej jest malować takie proste powierzchnie. I teraz no, musimy poczekać, aż nam nasza farba wyschnie. No, przez ten czas możemy sobie rozrobić klej Wikol.
Jak mówię, w sprzedaży są specjalne kleje, które służą do dekupażu, ale będę tutaj używać zwykłego kleju Wikolu. Troszeczkę go rozwodnię. I jak on wyschnie, będzie przezroczysty. Jeszcze nie wyschła mi farba. I można to podsuszyć suszarką. No, tak się stosuje też suszarkę do tego. No jeszcze trochę. Więc przyklejając te elementy, musimy sobie tutaj jakby przymierzyć, gdzie chcemy mieć przyklejone te elementy ozdobne. I teraz przyklejając taki element, musimy go przytrzymać tutaj delikatnie i używając kleju musimy rozsmarowywać od środka do brzegu, żeby nam się nie pozaginały te papierki. Tak, jeszcze ta farba nie bardzo wyschła, więc sobie tutaj poroz, rozplanuję, gdzie będę chciała mieć te ozdobne papierki. Tak, nie możemy szorować mocno po, po tym papierku, ponieważ on się y, pozagina i będzie no nieładnie wyglądał.
Tak, już ozdobiłam częściowo. Farba mi jeszcze nie wyschła, więc to tak się teraz rozlewa, ale będziecie mieli czas, żeby trochę odczekać. I teraz przykleję tutaj taki pasek ozdobny. Tak, to akurat jest brzeg, więc sobie tutaj obetnę ten kolor. I teraz przykleimy tutaj y, szlaczek papierowy. Możemy go tutaj trochę pozaginać, ponieważ jest tutaj ten koniec słoika jest taki półokrągły, więc musimy wpasować ten papier do pod kąt tego słoika. Możemy sobie pomagać palcem oczywiście, jak coś się źle zagnie, nie tak jakbyśmy chcieli. Tu akurat jest słoik z takim rantem, więc będziemy widzieć, w którym miejscu to przykleić, żeby było równo. I nasączamy ten nasz papier klejem. Tak, tutaj sobie utnę ten kawałek. Tak, możemy sobie te zagniecenia trochę przyklepać, tak, ułożyć je, póki papier jest jeszcze mokry.
To można go trochę wyprostować. I następny paseczek przykleję tutaj. Delikatnie nakładamy ten klej. I tutaj znowu muszę uciąć. Oj, i urwało się trochę, bo jest za mokre. No właśnie tak się rwie serwetka, jak jest za mokra. Ale możemy jeszcze tu trochę poprawić. Się gwiazdka oderwała, no ale trudno. I teraz możemy, możemy jeszcze ozdobić nakrętkę. Wytnę tutaj element z misiami.
Tak rozdzielamy teraz i przyklejamy na środku. Od środka zaczynamy delikatnie. Możemy to robić stopniowo. Jak nam wyschnie ta część, możemy się dopiero zabrać za brzegi, bo zawsze gdzieś się dotknie palcem i wtedy jakby no, rozrywa się papierek, bo jest bardzo cieniutki. A tutaj delikatnie, delikatnie po brzegach. Później, później yy, przekleimy ten, tą część papieru. Ona się nam ładnie zagnie. Nie musimy naciągać tego, tylko przyklepać, tak żeby się pozaginały brzeżki, żeby to się dopasowało. Tak, jak to wyschnie później, ja muszę Wam to pokazać tutaj. E, możemy tu jeszcze e, zagiąć tak jakby pod spód. To oczywiście jak wyschnie, lepiej to robić. No właśnie. I położymy to, żeby gdzieś nam to przeschło. Na przykład na mniejszym słoiczku. A później te brzegi, które tam wystają, obetniemy nożyczkami. Można je trochę podpiłować papierem ściernym. Tak, to musi tutaj sobie wyschnąć. A słoiczek możemy jeszcze upiększyć farbkami.
Na przykład porobić y, takie kropki. Kropki, czyli śnieżek. Tak równomiernie śnieżynki spadają tutaj. Możemy nawet tutaj zrobić śnieżek. Możemy nawet misia pomalować na biało trochę. Na niego też pada śnieg. Tak, i kiedy nam to już wyschnie wszystko ładnie, będziemy to lakierować, ale jeszcze możemy y, ozdobić trochę brokatem, czy takim śniegiem, y, granulatkami takimi. Jest biały brokat, y, biały <clears throat> taki jakby śnieg. Możemy trochę użyć tego śniegu. Tak, i przy, przesmarowujemy na przykład klejem tutaj, gdzie chcemy, żeby był ten śnieg. I w tym miejscu go obsypujemy. Można troszkę przyklepać, żeby tam się więcej jego troszeczkę załapało.
Tak, mamy oprószony śniegiem słoik. Tu jeszcze jest mokry ten klej, więc nie będę już smarować, tylko przykleję do tego, co jest. Tak, resztę tego obsypujemy. On się wszędzie nie przykleił, ale możemy, możemy jeszcze tutaj użyć tego brokatu, żeby było wesoło i świątecznie. Możemy zrobić takie jakieś wzorki, paski, czy gdzie chcemy, żeby ten brokat był, to tam przesmarujemy klejem. Tak, możecie tutaj więcej elementów poprzyklejać. Ja tylko pokazałam Wam, jak się przykleja serwetki. Tak, i teraz jak to wszystko wyschnie, wtedy lakierujemy. Lakierujemy tak, dużo tego lakieru ma być, żeby to zrobiła się taka gładka powierzchnia, tak? I mamy do tego nakrętkę. Nie będę teraz zamykać, bo mi jeszcze nie wyschła do końca, ale możemy wypróbować tutaj e, świeczkę. Tak, wsadzę tutaj świeczkę. No. I mamy lampionik świąteczny. Tak to wyszło. Tak i na dzisiaj Wam już dziękuję. Do usłyszenia. Zapraszam do polubień, jeżeli się komuś podobało, lub do, do subskrypcji. Tak i dziękuję bardzo. Do usłyszenia.